Gratulacje.
Dziękuję.
Tak jak wspomniałem wcześniej przed wywiadem, że co przyjeżdża na lotnisko, to ty przyjeżdżasz zawsze z medalem.
No tak jest jakoś, wydaje się.
Czujesz, że ten medal naprawdę zmienia twoje życie?
Tak, czuję, że zmienia moje życie, czuję się od razu lepszą osobą. <laughs> No i jestem dumny z tego medalu. No i co mogę powiedzieć? Czuję niedosyt, no bo wiadomo, nie złoty, ale od czegoś właśnie trzeba zacząć. Także.
To były Mistrzostwa Świata, to nie są przelewki, tam naprawdę przyjeżdżają najlepsi zawodnicy, także przejść do strefy medalowej, zdobyć medal, to nie są łatwe walki. Która twoim zdaniem walka była najtrudniejsza?
No chyba półfinał właśnie, którą niestety przegrałem, ale też ćwierćfinał był ciężki, bo tam miałem z mistrzem Europy, Irlandczykiem. No i właśnie taki był, czekał, czekał, ale jakoś poszło, koncentracja i kontrola walki, udało się wygrać.
No właśnie, a co jest dla ciebie najważniejsze, jadąc na taki turniej? Bo turniej rządzi się swoimi prawami, to jest wiadomo, że się stoczy kilka walk w krótkim czasie. Kondycja, nastawienie psychiczne, jak to wygląda?
No myślę właśnie, że nastawienie psychiczne jest bardzo ważne. No właśnie koncentracja w walce, bo to wiadomo, to jest bardzo ważne. No i co? I według mnie no to właśnie nastawienie psychiczne jest najważniejsze.
Czyli potwierdza się to, co się mówi, że ta głowa w boksie jest najważniejsza.
Tak. To się potwierdza.
Jak miałbyś tak sklasyfikować, teraz powiedzieć o emocjach, które targają, odbierając taki medal na Mistrzostwach Świata, co się czuje?
Oj, no to stres niesamowity, no wychodzi się do tej walki, dużo osób tam właśnie na trybunach spogląda, wiadomo, na telewizorach tak samo, myślę, że oglądało dużo ludzi. No i stres niesamowity po prostu.
Teraz jest medal, jest radość, dużo znajomych, dużo osób pisało po zdobyciu medalu.
Tak, dużo osób pisało, dziękuję wszystkim za gratulacje, za wspieranie mnie przed walkami, po walkach. Dziękuję wszystkim.
Ja dziękuję Tobie, cieszę się bardzo z tego medalu, który przywiozłeś i mam nadzieję, że kolejny raz, jak się będziemy widzieli na lotnisku, będzie następny medal.
Tak. I teraz złoty będzie <laughs> następnym razem, obiecuję.
I tego Ci życzę.
Dziękuję. I chciałbym jeszcze podziękować trenerom, mojemu trenerowi Darkowi Krzyżewskiemu i tutaj trenerom kadry, czyli trenerowi Dariuszowi Kochanowskiemu, Czarkowi Rzepnickiemu, Dariuszowi Gumowskiemu i Tomaszowi Mrozowi. Dziękuję bardzo.